So my love, keep on running.
Cześć, tu Josefine. Dzisiaj... No nie w dzisiejszej aktualizacji, dzisiaj jest piątek. Więc w ostatniej aktualizacji do gry zostały dodane trzy nowe maści Andalusów. Andaluzów. I mam zamiar je kupić. Znaczy nie wszystkie. Są trzy w winnicy Srebrnej Polany, więc przejdźmy do samych Andaluzów. Więc jestem już w winnicy. Jak widać, mamy tutaj pierwszego nowego. Więc klikamy go. Oczywiście ma takie same statystyki jak każdy inny Andalus. dziewięć, dziewięćset pięćdziesiąt kosztuje od piątego poziomu. I już przemyślałam, jakie chcę kupić i chcę kupić tego i karego. Ale najpierw przejrzyjmy wszystkie. Są jeszcze dwa. Ogólnie ten Andalus mi się tak yy, średnio podoba. Miałam zamiar go kupić, ale jak zobaczyłam go w grze, to stwierdziłam, że yy, ta maść nie jest tak do końca dla mnie. <laughs> I stwierdziłam, że kupię tamtego i tego karego, więc lecimy do niego. Zacznijmy więc od niego. Okej. On mi się po prostu tak podoba, jest taki po prostu
Diabelski.
diabelski. <laughs> Dobra, więc tak, ma brązowe oczy.
Piekła rodem.
Dobra, więc klikamy kup konia i widzimy się za chwilę, aż wybiorę dla niego imię. Okej, mój konik nazywa się Party Horse, więc klikamy OK. Jej, kupiłam konia! Nie wiem którego. <laughs> Na początku to liczyłam, ile koni kupowałam. A teraz to nie nadążam liczyć. <laughs> Okej, więc klikamy. Klikamy kolejnego. I klikamy kup konia i widzimy się... Kot robi demolkę w domu. Eee, okej. Uwaga, mój koń nazywa się Wodospad, więc klikamy OK. Nie zrobiłem sobie miejsca w stajni. Okej, no to już widzimy się w stajni. To do zaraz. Jestem w stajni i to są moje wszystkie Andaluzy razem z Andaluzem ze starą grafiką. Tak się prezentują te nowe maści. Teraz tak zaprezentuję. Może włączę tak.
I wiecie, co zauważyłam? Wcześniej tego nie wiedziałam, jak go kupowałam. On ma tu plamki. <laughs> Dobra, tak się prezentują te nasze dwa nowe koniczki. Tak zaprezentowały się moje dwa nowe konie podczas sesji zdjęciowej. I to już wszystko w tym odcinku i widzimy się w następnym. Pa, pa!